Rozpoczynamy grę. trzydzieści pięć zero. Witam serdecznie. Na wstępie od razu chciałem powiedzieć, mechanik, dzięki, że się tam, tam udzielasz w komentarzach. Chłopie. Więc pozdrawiam ciebie. Tą giereczkę dedykuję dla ciebie. I ku twojej chwale, panie mechanik, pobawimy się jak kot myszą. Czyli damy nadzieję przeciwnikowi na to, że można wygrać tą grę. Można wygrać, ale tak naprawdę nie będziemy najmniejszej szansy. Po prostu będziemy budowali złudzenie. Cały czas muszę tryhardować oczywiście. Ale tak jak mówię. Giereczka jest dedykowana dla ciebie. Ode mnie dla ciebie. <laughs> Jak na weselu. Pijany, pijany wujaszek ukochanej cioci. Piosenkę chcę dedykować. To ja tobie dedykuję giereczkę. <laughs> Dobra, jedziemy. Gramy na Huma, z czego do, jeśli dobrze widziałem. Oj, nie ciebie. Tobie chciałem wymikrować. Gramy prawdopodobnie na Huma, z czego pamiętam. trzydzieści pięć zero. Czyli dzisiaj idziemy minimum po trzydzieści siedem zero. Jeśli się uda, oczywiście. Ja mam nadzieję, że się uda. Polecam gierki z filmiku z Pitlordem, gdzie dwa razy graliśmy na elfa i elf musiał klęknąć niestety do wielkiego ostrza Pitlorda i uznać jego wyższość. Bardzo fajne gry były według mnie, więc polecam.
Coś trzeba zrobić? Trzeba więcej drewna. Dobra, dobra. Hmm? No, czego chcę? Hmm? Ja to zrobię.
Przyszłość przeznaczenie czeka. Moje oczy szeroko otwarte. Rozumiem. Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Czego chcę? No.
Potrzebujesz mojej rady? Oczywiście.
Kolejna gierka, może jak tą wygram, będzie dla Pukiego dedykowana.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
O, Puki. <laughs>
Na pewno.
Dobra, tutaj jakieś klipowanie milicją.
Potrzebujesz mojej rady.
Brak towera. Jak przeciwnik nie ma towera, siedzicie u niego w bazie wilkami tak długo, jak tylko możecie.
Moje oczy szeroko otwarte.
Nie tracimy wilków.
Przeznaczenie czeka.
Skupiamy się na mikro w razie czego.
Zobaczyć Znaczy uwierzyć. Potrzebujesz mojej rady.
Coś trzeba zrobić?
Moje oczy szeroko otwarte. Przeznaczenie czeka.
Czego chcę? Nie ma sprawy.
Moje oczy szeroko otwarte. Przeznaczenie czeka.
Ja może Fast Expa chcę grać? Nie, nie gra Fast Expa.
Potrzebujesz mojej rady. Zobaczyć znaczy uwierzyć.
A nie grancior, chodź tu do mnie.
Uważaj. Potrzebujesz mojej rady.
Robi towera, ale późnego. To znaczy, że możemy tam sobie jeszcze biegać, jak nam się podoba.
Na pewno. Zobaczyć znaczy uwierzyć. Przeznaczenie czeka. Moje oczy szeroko otwarte.
Ulepszenie gotowe.
Rozumiem.
Gotowe.
Potrzebujesz mojej rady. Moje oczy szeroko otwarte. Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Ku chwale mechanika.
Przeznaczenie czeka.
A on będzie wiedział, o kogo chodzi.
Potrzebujesz mojej rady. Zobaczyć znaczy uwierzyć. Przeznaczenie czeka. Moje oczy szeroko otwarte. Zobaczyć znaczy uwierzyć. Uważaj.
Coś trzeba zrobić? Praca, praca.
Moje oczy szeroko otwarte. Uwaga!
Prawie.
Potrzebujesz mojej rady.
Jesteśmy atakowani!
Przeznaczenie czeka. Potrzebujesz mojej rady.
Gotowe.
Do ataku!
Dobra, i ten ma dużo damage'a.
Gotowe.
Ktoś tu Przeznaczenie czeka.
Ale damy sobie radę. Myślę, że już kupiliśmy wystarczająco dużo czasu.
Co rozkażesz? Zobaczyć znaczy uwierzyć. Moje oczy szeroko otwarte. Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Mechanik, dla ciebie spróbuję typa pokonać samymi bohaterami. Od momentu, jak będę miał tam troszkę wyższe poziomy. Jeszcze nie teraz, bo nie da się jeszcze teraz, ale później jest coś takiego możliwe do zrobienia.
Moje oczy szeroko otwarte.
Mój rozkaz.
Ataku.
Czego ode mnie
Potrzebujesz mojej rady. Przeznaczenie czeka.
Czekam na rozkazy.
Oczywiście. Moje oczy szeroko otwarte. Do ataku! Uwaga!
Hmm? Trzeba więcej złota.
Potrzebujesz mojej rady.
Jestem gotów.
Do ataku!
Twój rozkaz. Twój rozkaz.
Przeznaczenie czeka.
Co rozkażesz?
Uwaga! Oczywiście.
Tak? Jestem gotów.
Zobaczyć znaczy uwierzyć. Przeznaczenie czeka.
Czego chcę?
Do ataku!
Tak?
Moje oczy szeroko otwarte.
Czego ode mnie żądasz?
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Czego ode mnie żądasz?
Rozumiem.
No, ja to zrobię.
Potrzebujesz mojej rady.
Twój rozkaz.
Potrzebujesz mojej rady.
Coś trzeba zrobić?
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Co rozkażesz? Jestem gotów.
Na pewno.
Hmm?
Uważaj.
Czego ode mnie żądasz?
Przeznaczenie czeka. Moje oczy szeroko otwarte. Na pewno.
Co rozkażesz?
Gotowe.
O lol, zablokowałem się.
Twój rozkaz.
Szeroko otwarte.
Musimy to pewalnąć. Wow.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Zablokowałem się trochę, ale dobra, dam radę.
Przeznaczenie czeka.
Ty, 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 ty,
Jestem gotów.
Potrzebujesz mojej rady.
ty.
Czego ode mnie
Dobra, uwaga.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
żądasz?
O, blisko.
Potrzebujesz mojej rady.
Trochę unlucky to było, no ale shit happens.
Moje oczy szeroko otwarte.
Kontynuujemy. Wiecie, on zaczyna grać, jakby wiedział, o co chodzi w tej grze.
Uważaj.
Nie podoba mi się to.
Przeznaczenie czeka.
Zrobione. Za moich
Moje oczy szeroko otwarte.
On nagle ma level trzy.
Jestem gotów.
On ma wysokie levele nagle, lecę na niego.
Przeznaczenie czeka. Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Coś trzeba zrobić? Praca, praca.
Potrzebujesz mojej rady.
Praca, praca. No. Czego chcę?
O kurde.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
O kurde. Beton, go beton, go beton, go beton, go beton, go tu wiwy do środka.
Przeznaczenie czeka.
Twój rozkaz.
Dobra, dobra.
Potrzebujesz mojej rady.
Czego ode mnie żądasz?
Czego chcę?
Beton zaraz będzie.
Moje oczy szeroko otwarte.
Co rozkażesz? Zrobione.
Oczywiście. Potrzebujesz mojej rady.
Coś trzeba zrobić?
Do ataku!
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Jestem gotów.
Przeznaczenie czeka.
Dobra. Kryzys opanowany. Za to, co zrobił,
Czego chcę? Ja to zrobię.
za to, co mi zrobił i za to, że mnie nastraszył, że może wygrać tą grę. Oj, koleżko.
Moje oczy szeroko otwarte.
Co rozkażesz?
Zaraz ci pokażę.
Wodzu. Doskonały.
Pogramy sobie w W trzy.
Przeznaczenie czeka.
Twój rozkaz?
Chłop mnie nastraszył, że może to wygrać.
Rozumiem.
Czego ode mnie żądasz?
Ja ci dam.
Czego chcę?
Zobaczyć znaczy uwierzyć. Potrzebujesz mojej rady.
Znaleźć się. Siedzi tu, siedzi, dobra.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Co rozkażesz?
Potrzebujesz mojej rady.
Czego ode mnie żądasz?
Zaraz się expo zrobi.
Przeznaczenie czeka.
Twój rozkaz?
Do ataku!
Jestem gotów.
Moje oczy szeroko otwarte.
Gotowe.
Twój rozkaz?
Zobaczyć znaczy uwierzyć. Oczywiście.
Jestem gotów.
Szkoda, że znaków nie zostawiłem u niego.
Moje oczy szeroko otwarte.
Czego ode mnie żądasz?
Gotów do pracy.
Potrzebujesz mojej rady.
Co rozkażesz? Na moich
Heal, mana i takie tam.
Przeznaczenie czeka.
No, ja to zrobię.
Moje oczy szeroko otwarte.
Twój rozkaz?
Gotów do pracy.
Rozumiem.
Trzeba więcej złota!
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Trzeba więcej złota! Co rozkażesz?
Potrzebujesz mojej rady. Przeznaczenie czeka.
Dobra.
Gotów do pracy.
Uważaj.
Trzeba więcej złota!
Na pewno.
Jestem gotów.
Idziemy znowu na kolesia. O, jest tu, dobra.
Uważaj.
Tylko tym razem mamy beton, on nam tu już nic nie zrobi. Nie mamy czego się obawiać, Esa.
Przeznaczenie czeka.
No już nam nic nie zrobi. Skripujemy sobie to.
Moje oczy szeroko otwarte.
Czego ode mnie żądasz?
Na pewno.
Gotów do pracy.
Oczywiście.
Jesteśmy atakowani!
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Co rozkażesz?
Potrzebujesz mojej rady.
Gotowe.
Rozumiem.
Mamy baroła tu, już jest git.
Czas robić?
Uważaj.
Czego ode mnie żądasz?
Na pewno.
Zobaczcie, jaki cwaniaczek.
Jestem gotów.
Tu sobie postawimy na chwilkę znak.
Twój rozkaz?
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Tu znak chcę.
Doskonały plan.
Moje oczy szeroko otwarte.
Tu expa nie ma, może tu mieć expa.
Przeznaczenie czeka.
Jest dobrze, panowie.
Potrzebujesz mojej rady.
Jest git. Skautujemy, czy ma expa.
Moje oczy szeroko otwarte.
Prawdopodobnie nie ma. Zobaczymy.
Przeznaczenie czeka.
Co rozkażesz?
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Czego ode mnie żądasz? A moi
Potrzebujesz mojej rady. Oczywiście. Do ataku!
Twój rozkaz. Tak.
Do ataku! Uwaga! Przeznaczenie czeka.
Jestem gotów.
Moje oczy szeroko otwarte. Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Jestem gotów.
Rozumiem.
Twój rozkaz.
Potrzebujesz mojej rady. Oczywiście.
Już raczej G G.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Co rozkażesz?
Moje oczy szeroko otwarte.
Czego ode mnie żądasz? Zrobione.
Potrzebujesz mojej rady. Do ataku! Przeznaczenie czeka. Na pewno.
Czego ode mnie żądasz?
Potrzebujesz mojej rady. Moje oczy szeroko otwarte.
Dobra, nie będę go zabijał. Pobawmy się nim chwilę. Za to, że śmiał mi zagrozić.
Przeznaczenie czeka. Uważaj.
Pobawię się z nim chwilę.
Zobaczyć znaczy uwierzyć. Rozumiem. Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Co rozkażesz?
Przeznaczenie czeka.
Jestem gotów.
Potrzebujesz mojej rady. Moje oczy szeroko otwarte.
Ile towerów? Wow.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Twój rozkaz.
Ciekawe, czy to coś da naszemu
Uważaj.
Twój rozkaz.
koledze.
Moje oczy szeroko otwarte.
Czego ode mnie żądasz? Co rozkażesz?
Przeznaczenie czeka. Na pewno.
Wszystko elegancko widzimy.
Rozumiem.
Shredder by się przydał.
Potrzebujesz mojej rady.
Jestem gotów.
Potrzebujesz mojej rady.
Czego ode mnie żądasz?
Zobaczyć znaczy uwierzyć. Moje oczy szeroko otwarte. Przeznaczenie czeka.
Co rozkażesz? Twój rozkaz.
Oczywiście. Potrzebujesz mojej rady.
Jestem gotów.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Ej, ja... Kurde, a te trzy chciałem, nie te dwa. Co ja <laughs> robię?
Iść.
Taureny chciałem zagrać, nie tego techa robię.
Moje oczy szeroko
Ojej.
Co rozkażesz?
otwarte. Przeznaczenie czeka.
Jestem gotów.
Chciałem go taurenami dobić.
Moje oczy szeroko otwarte. Na pewno. Rozumiem.
Przeznaczenie czeka.
Doskonały
Uważaj.
Atakują nasze miasto!
Oczywiście.
Coś trzeba zrobić? Nie można budować.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Wystraszę go tylko, zobaczymy, czy się cofnie. Ja się mogę z nim bić, nie? Ale zobaczymy, czy się cofnie.
Potrzebujesz mojej rady.
Czy się wystraszy.
Hmm? Dobra, dobra.
Potrzebujesz mojej rady. Zobaczyć znaczy uwierzyć. Moje oczy szeroko otwarte.
Czego ode mnie żądasz? Nikt nie przejdzie.
Przeznaczenie czeka.
Czego chcę?
Uwaga!
Czego ode mnie żądasz? Tak,
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Twój rozkaz. Co rozkażesz?
Potrzebujesz mojej rady.
Za moich przodków.
Przeznaczenie czeka. Rozumiem.
Jestem gotów. Zrobione.
Moje oczy szeroko otwarte. Przeznaczenie czeka.
<laughs> F S a straciłem. Dobra, niech myśli, że może wygrać.
Twój rozkaz.
Nie może.
Nikt nie przejdzie. Jestem gotów.
Niech myśli, że może wygrać, a nie może.
Coś trzeba zrobić? Nie ma tu sprawy. Nie można budować.
Co rozkażesz?
Gotowe.
Dam radę te trzy zrobić, żeby Taurenę zamówić? Się zastanawiam. Dam radę? Dam radę. Ale nie, nie, mam superbloka. Mam superbloka, nie mogę.
Jestem gotów. Co rozkażesz? Doskonały plan. Za moich przodków. Czego ode mnie żądasz?
Generalnie to ma buta, widzę.
Zrobione.
Ej, ja to trołuję.
Tak, wodzu. Za moich przodków.
Kurwa.
Twój rozkaz.
O nie. Dobra, nie, nie trołuję tego.
Jestem gotów.
Będzie teraz niezła kicha. Chwilowo.
Doskonały plan. Tak, wodzu.
Ale spoko.
Zabili nam.
Zaraz wykupię bohaterów w tawernie.
Gotowe, gotowe.
Wykupię bohaterów w tawernie i będzie git. Dobra. Dobra, dobra, wyszło. Miał mieć nadzieję. I on ma tą nadzieję. I tu dosyć sporą. Ja mam expa, jest git. Ale się spociłem przez chwilę, muszę przyznać. Ręce mi się spociły.
Praca, praca.
Robię expa na nowo.
Tu nie można budować. Dobra, dobra.
Nie ma expa. Więc jest spoko.
Coś trzeba zrobić. Tu nie można budować.
Jest spoko. <laughs> No ale, no dobra, już więcej tego nie zrobię. Jest jedna wyjątkowa <laughs> mechanik dla ciebie, wyjątkowa sytuacja. <laughs> Wyjątkowa gra. Tak to nazwę.
Czego chcę?
Za pracę.
Wróg na dziesiątej! Czekam na rozkazy.
T C wykupimy w tawernie.
Wróg na dziesiątej!
No, tu nie można budować.
Czekam na rozkazy.
Ktoś tu dostanie
Zrobione. Czego ode mnie żądasz?
<laughs> Królu ty pajacu.
Doskonały plan.
Królu ty pajacu.
Plemiona! Twój rozkaz. Tak.
Ty rozumiecie, gdybym to przegrał w taki sposób, to niesamowite. Gdybym to przegrał w taki sposób, to normalnie nie wiem, co bym zrobił.
Doskonały Tak.
Gotowe.
Nie wiem, co bym zrobił.
Za moich przodków.
Czego chcesz?
Twój rozkaz.
Dobrze, nie miał tym expie.
Jestem
Pyk, pyk. No nic, przynajmniej się coś dzieje w grze.
Ode mnie żądasz?
Coś trzeba zrobić?
Jestem gotów.
F S zaraz wyjdzie.
Czego ode mnie żądasz?
Gotowe.
Czy on ma expa? Jeszcze sobie sprawdzę.
Gotowe.
Co rozkażesz?
Nie no, nie miał, jak sprawdzałem ostatnio, nie?
Przyszłość należy. Potrzebujesz mojej rady. Uważaj.
No nie ma.
Moje oczy szeroko otwarte.
Dobra, idę do niego. Zrobiłem piąty na F S-ie.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Jestem
Na pewno.
Twój rozkaz.
Potrzebujesz mojej rady.
Czekam na rozkazy.
Moje oczy szeroko otwarte. Przeznaczenie czeka.
Jestem
gotów. Na pewno. Rozumiem. Uważaj.
Czego ode mnie żądasz?
Oczywiście. Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Idzie tu? No to powodzenia. Ale dobrze, niech tu idzie.
Ja to zrobię.
Moje oczy szeroko otwarte.
Idziemy go skończyć już po prostu. Starczy tego dobrego.
Uważaj.
Już nadzieja była podarowana, teraz ją trzeba po prostu odebrać, tak bezczelnie.
Zobaczyć znaczy
Po prostu biorę i tyle, nie?
przeznaczenie czeka.
Patrzcie.
Gotów do pracy.
Potrzebujesz mojej rady.
Czekam na rozkazy.
Przeznaczenie czeka.
<laughs> Okej, boys, nie popisałem się, ale chciałem podziękować mechanikowi za to, że się udziela w komentarzach i że ogląda te filmiki. Więc wyjątkowo dzisiaj będzie jedna taka gra z dedykacją była dla mechanika. Królu Clown prawie przegrał, bo chciał się pobawić. Dlatego mówię, że musi być sztywno, jak gram tego challenge'a od początku do końca. Więc no, taka wyjątkowa gra dzisiaj była. Zobaczmy jeszcze, jak to się wszystko skończyło. Miałem nadzieję, że jeszcze przeciwnik tam powie kilka niemiłych słów na koniec, no ale tego nie było. sześć tysięcy siedemset, prawie pięćdziesiąt M M R-a.
Mamy wynik trzydzieści sześć zero. Zobaczymy, gdzie byśmy skończyli, mając sześć tysięcy siedemset pięćdziesiąt. sześć tysięcy siedemset pięćdziesiąt to jest gdzieś, no takie top dwanaście ladera aktualnie. Czyli mają trzydzieści sześć zero, tysiąc siedemset pięćdziesiąt M M R, jesteśmy dwunast-, na, na dwunastym miejscu. Dobra, panowie, widzimy się w następnym nagraniu. Dzięki za dziś.